Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w takim luźnym materiale, gdzie podsumujemy sobie Ultimate Team w FIFA dziewiętnaście w moim wykonaniu i do tego odbierzemy nagrody za Mistrzostwa F U T. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby zagrać w tej ostatniej lidze weekendowej, ale wziąłem w niej udział. No i za moment wam opowiem, jak to wszystko poszło. Jeszcze wcześniej odbierzemy nagrody za Division Rivals, no bo dzięki temu, że zagrałem ligę weekendową, to nabiłem tutaj dość sporo punktów, a że mało osób gra, no to udało mi się nawet pierwszą rangę mieć. sześćdziesiąt pięć tysięcy monet wpada na nasze konto. Nie chciałem brać paczek, bo delikatnie mówiąc nie mam szczęścia co do paczek, więc wolę ich unikać jak ognia. I teraz sobie odbierzemy nagrody za Mistrzostwa F U T. Kto oglądał wcześniejsze nagrody, no to wie co, jaką rangę musiałem wbić. Klasyka, złoto trzy, powyżej tego w tej edycji gry. Niestety nie udało mi się wskoczyć, ale też poniżej tej rangi nie spadłem. No czyli jest stabilizacja cały czas. Pierwszy player pick, no i mamy Wiszczę. No nie jest to traf marzeń, ale na ławkę rezerwowych Bośniak się nada, więc witamy w zespole. No i może tutaj jakiś Ronaldo, Messi albo ktoś inny, przekonajmy się. Piątek, piąteczek, piątunio. Polaka, rodaka dają na sam koniec, więc trzeba brać i korzystać z tego. Witamy Piątka w zespole, fenomenalnego strzelca. Nawet może dodam go do podstawowego składu, bo akurat na pozycji napastnika miałem braki. Na Piątek tam nie zaszkodzi. Oczywiście zaprezentuję wam mój końcowy skład na po otwieraniu paczek, no i jeszcze pokażę wam, w której dywizji skończyłem rywalizację, jeśli chodzi o ten tryb gry w FIFA dziewiętnaście. No i niestety bez walkoutu, więc szału w tej paczce niestety nie będzie, ale zobaczmy, kto jest najlepszy. Dele Alli. Mogło być zdecydowanie wi-, gorzej, więc witamy go na pokładzie. Oczywiście powędruję na ła-, na t-, listę transferową. Gdybym miał taki pierwszy traf, choćby w FIFA dwadzieścia, to bym się nie obraził, bo to byłby dobry gracz na sam początek. No ale w FIFA dziewiętnaście wolałbym dostać kogoś zdecydowanie lepszego, a nie bez walkoutu druga paczka. Francja, środkowy obrońca z P S G, Kimpembe. No niestety, nie oszukujmy się, w fucie jego podstawowa karta raczej wybitna nie jest. Gdyby to była jego jakaś najlepsza, no to bym się nie obraził, no ale taka zwykła, no do niczego się już teraz nie nadaje. Co najwyżej, żeby go sprzedać i zarobić kilka monet. No i ostatnia paczka. dwunastu piłkarzy. Czy tutaj będzie coś porządnego? Przekonamy się już niebawem. Zobaczmy bez walkoutu. Szkoda to komentować w ogóle. Jak może aż tak nie wpadać ten walkout? Na koniec gry to powinny wypadać najlepsze trafy. No a tutaj niestety jakoś szczęścia nie mam. No ale w paczkach chyba nigdy nie miałem wielkiego szczęścia i to się prędko nie zmieni. No to może teraz podsumujemy moje osiągnięcie, jeśli chodzi o Division Rivals. No osiągnięcia w wielkim cudzysłowie. No bo nie oszukujmy się, nie grałem w, te, w ten tryb Ultimate Team za dużo, więc w Division Rivals też wysoko nie jestem.
Ale udało mi się wbić do tej trzeciej ligi. Myślałem, że skończę w czwartej, ale jednak udało się. No i tysiąc pięćset trzy punkty rzutem na taśmę wbiłem się do tej ligi. I już nie zamierzam grać Division Rivals, żeby przypadkiem nie spaść w dół. Chcę zakończyć tą FIFA w trzeciej dywizji, grając z wielkimi przerwami raz na kilka miesięcy i tak uważam, że jest to całkiem niezły wynik. W mistrzostwach F U T brałem udział trzy razy i trzykrotnie zdobywałem rangę złoto trzy, więc naprawdę jest duża stabilizacja. No ale ta ostatnia liga weekendowa, delikatnie mówiąc, mi nie wyszła. W kilku meczach niestety zabrakło umiejętności, w kilku momentach zabrakło trochę lepszych piłkarzy, chociaż tych wypożyczonych starałem się wpuszczać, no ale niestety na tym etapie gry już praktycznie każdy, kto gra w miarę regularnie, to ma już wybitny skład i nad tym zdecydowanie muszę popracować w FIFA dwadzieścia. Po pierwsze nad umiejętnościami, a po drugie nad regularnością grania, żeby uzyskać lepszy skład i móc rywalizować z każdym jak równy z równym, bo czasem jednak skład potrafi wiele zmienić. No oczywiście jak grają gracze o podobnych umiejętnościach, bo jak gra dużo lepszy, no to wiadomo, że nawet słabszym składem zleje tego słabszego, choćby ten miał skład samych ikon. No i tak prezentuje się mój końcowy skład. Pokażę wam, kto ile razy dla mojego klubu wystąpił. Nie są to jakieś oszałamiające liczby, bo w trakcie tej gry niestety kilkukrotnie zmieniałem skład, przez co nie narodziła się w moim klubie jakaś wielka legenda. Gdybym dostał piątka wcześniej, to może on by stał się właśnie tą legendą. Jeśli chodzi o tryb Ultimate Team w FIFA dwadzieścia, to planuję go nagrywać no trochę częściej niż miało to miejsce w FIFA dziewiętnaście. Chciałbym nawet na początek na tym E A Accessie, który pojawił się teraz na P S cztery, coś właśnie ponagrywać z trybu Ultimate Team, bo tam można będzie to nagrywać chyba od dziewiętnastego września, coś takiego, więc jeszcze przed oficjalną premierą gry będziemy mieli dostęp na dziesięć godzin, co chciałbym właśnie wykorzystać na tryb Ultimate Team, no żeby się w niego trochę pobawić, a po premierze gry skupić się już właśnie na Ultimate Team i na trybie kariery, ale jak to wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy. Chciałbym też poznać waszą opinię. Czy was w ogóle interesuje tryb Ultimate Team na moim kanale, czy chcielibyście to zobaczyć? Oczywiście nie ucierpi na tym tryb kariery, który planuję, żeby był da- nadal głównym takim trybem na moim kanale, a Ultimate Team byłby takim dodatkiem, w który jednak w te pierwsze dni chciałbym trochę pograć, no żeby mieć coś fajnego na sam start. Końcowy skład prezentuje się następująco, już nic lepszego chyba nie uzyskam, chociaż mógłbym jeszcze wydać sto trzydzieści, tam mam bodajże tysięcy coinsów i kogoś kupić, ale wątpię, że mi się to w tym momencie przyda. Teraz jedyne, na co czekam, to demo FIFA dwadzieścia, no bo jednak FIFA dziewiętnaście już mi się trochę przejadła i chciałbym sobie pograć w FIFA dwadzieścia. Ostatnia seria na kanale z FIFA dziewiętnaście, no delikatnie mówiąc, pod względem wyświetleń jest dość nieudana, no ale może to będzie jakaś dla mnie nauka, czego nie robić pod koniec następnej edycji gry. W tryb Ultimate Team w FIFA dziewiętnaście ogólnie grało mi się dość przyjemnie. System dywizji jest całkiem ciekawy, dla mnie dużo lepszy niż ligi.
Division, nie Division Rivals, tylko oczywiście Liga Weekendowa. To jest zupełnie inna gra, tam jest wyższy poziom i jest ciekawiej. W ostatniej lidze weekendowej mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę, że chyba dziesięć spotkań z piętnastu, które przegrałem, przegrałem właśnie jedną bramką, co mnie trochę bolało, no ale to jest właśnie to, czasem brakuje w takich kluczowych momentach umiejętności. Muszę swoją grę poprawić, żeby w następnej edycji gry choćby takie trzy cztery spotkania z tych dziesięciu, które przegrałem, wygrać i dzięki temu wbić wyższą rangę. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie i napiszcie, co sądzicie o tym, żeby tryb Ultimate Team pojawił się na moim kanale. Trzymajcie się!